We wtorek 22 kwietnia w Urzędzie Gminy w Rzeczenicy odbyło się spotkanie warsztatowe dla osób zainteresowanych pozyskaniem środków w ramach konkursu grantowego Działaj Lokalnie 8. Spotkanie poprowadziła pani Angelika Dębska, która szerzej opowiedziała nam o samym konkursie.
Po raz szósty ogłaszamy konkurs na małe granty, które kierowane są dla organizacji pozarządowych i grup nieformalnych. Głównym celem projektu jest inicjowanie współpracy mieszkańców na rzecz osiągnięcia dobra wspólnego. Nabór wniosków trwa od 10 kwietnia do 10 maja. Limit środków w konkursie wynosi 57 100. Jest możliwość przeznaczenia tej puli środków na dotacje dla około 20 organizacji. Działania w ramach programu Działaj Lokalnie są różnorakie. Mogą być to działania miękkie, które aktywizują mieszkańców, czyli warsztaty, szkolenia, spotkania, rajdy rowerowe, pikniki rodzinne, jak i również działania małe, takie inwestycyjne, jak budowa małej infrastruktury rekreacyjnej, wiaty, małe wiaty, miejsca na ognisko, ławki, jak i również zagospodarowanie terenów w swojej małej miejscowości, w sołectwie, przy placu zabaw nad jeziorem. Zmiany zaszły dość istotne, ponieważ teraz wniosek można złożyć wyłącznie tylko w wersji elektronicznej bądź przez generator wniosków. Jest to pilotaż, ponieważ po raz pierwszy w ramach tego programu wnioski można złożyć przez aktywny generator wniosków, który jest dostępny na naszej stronie www.lok.lgdnp.org.pl bądź na stronie Działaj Lokalnie, czyli www.działajlokalnie.pl. I jest to taka istotna zmiana. Następną zmianą jest to, że nie będziemy wymagać żadnych załączników do wniosku, tylko przy podpisaniu umowy z grantobiorcami grantobiorca przedstawi nam dokument, który potwierdza osobowość prawną. Czyli niwelujemy drukowanie jakby zbędnej papierologii, makulatury. Ponadto następna zmiana jest taka, że grantobiorcy będą rozliczać się tylko raz z ośrodkiem Działaj Lokalnie, czyli będą składać tylko raport końcowy, nie będzie raportów okresowych. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się program Działaj Lokalnie na naszym obszarze. Działamy na obszarze 12 gmin miejsko-wiejskich. Co roku ponad 20 projektów jest składanych do ośrodka Działaj Lokalnie, a wybieramy przeważnie około 20, no do limitu środków, tak jak mamy limit środków. W tym roku mamy więcej w limicie, więcej w puli do rozdania. Przeważnie było to 55 tysięcy, teraz mamy 57 100. 2100 jest to kwota, która została dodana do limitu z 1%, który uzbieraliśmy w zeszłym roku. Jest to 1% przeznaczony na cele Fundacji Lokalna Grupa Działania od naszych mieszkańców, od podatników. Są jakby dwa etapy oceny. Ocena formalna, czyli sprawdzamy prawidłowość wypełnionych kolumn, czy wszystkie informacje są prawidłowo umieszczone, czy nie ma błędów rachunkowych, oraz ocena merytoryczna. Oceny merytorycznej dokonuje Komisja Oceny Projektów. Wszystkie wnioski mają szansę tak naprawdę. Jeżeli jest dobry pomysł, jest dobrze oceniony przez komisję, mają szansę. Oczywiście tutaj preferujemy organizacje, które po raz pierwszy aplikują o środki. Natomiast to nie jest jakaś dyskwalifikacja organizacji, które po raz kolejny składają bądź składają na kontynuację swojego działania. Absolutnie nie. Natomiast oczywiście zachęcamy nowe organizacje, które po raz pierwszy zmierzają się, czy chcą się zmierzyć z pozyskaniem środków pozabudżetowych, czy środków, które pomogą im w działaniu.
W dniu dzisiejszym wzięliśmy udział w spotkaniu warsztatowym Działaj Lokalnie ósmej edycji, na którym uczyliśmy się wypełniać wniosek w generatorze internetowym, który był pierwszy raz wdrażany w tym roku. Stowarzyszenie Proidea zamierza złożyć wniosek po raz drugi na dotację na akcję pod tytułem Prison Graffiti Jam. Przypomnę tylko, że w 2010 udało nam się pozyskać 3000 na ten sam cel. Mamy nadzieję, że w tym roku znowu nam się to uda.